W tym tygodniu usłyszałem najpiękniejsze słowa, jakie może usłyszeć 35-latek. Czy że wszystkie moje wyniki badań krwi są ok? Nie, to po 30 się nie zdarza. Czy kocham cię? No, to jest bardzo miłe, ale coś piękniejszego. Pana kredyt hipoteczny został spłacony. Mianowicie, sprzedałem mieszkanie inwestycyjne, mam środki na koncie, dzwonię do banku Millennium, 2 minuty przebijanie się przez sekretarki i w trakcie 3 minut konsultant banku Millennium poklikał, poklikał, poklikał i usłyszałem właśnie te piękne słowa: Panie Szymonie, pana kredyt hipoteczny właśnie został spłacony. Dostałem powiadomienie PDF-em, musiałem się dopiero wybrać do banku, żeby dostać pisemne potwierdzenie tej czynności i uwolniłem się od kredytu. Ale mam jeszcze dwa inne, dlatego że inwestuję w nieruchomości i do tego Was zachęcam. Obserwujcie mój profil, żeby dowiadywać się, jak optymalizować ich koszty, jak pomnażać swój majątek na rynku nieruchomości.